Miód drahimski. Nie z importu, tylko z Pojezierza Drawskiego i wpisany do rejestru w ramach unijnego systemu jakości, który ma na celu ochronę nazw tych produktów i zapewnienie ich autentyczności. Ale zanim Unia, to najpierw trzeba zadbać o pszczoły. Pomogę! Oby tylko królowej nie przeszkadzał mój zapach.
Pszczelarz przez większą część sezonu robi wszystko, żeby nie pachnieć. Sama matka nie żądli. Pszczoły robotnice już mają coś, co nam ludziom nie do końca pasuje, czyli żądła, i nie wahają się ich użyć.
Pszczelarstwo na tych ziemiach było dużo wcześniej, a w waszej rodzinie?
Mam szczęście albo trochę nieszczęście być trzecim pokoleniem pszczelarzy, drugim, który żyje tylko i wyłącznie z pracy pszczół.
Pojezierze Drawskie dla pszczelarza jest wymarzonym rejonem do pozyskiwania, do produkcji miodu ze względu na bardzo bogatą florę i faunę, na jego mikroklimat, ukształtowanie terenu. Zapiski historyczne, do których dotarliśmy odnośnie pszczelarstwa, sięgają kilkaset lat wstecz.
Powiedzcie mi, czy ktoś z Was wie, gdzie jest matka pszczela?
Tak, tu.
A powiedz, czym się różni od innych pszczół?
Większa jest ciemniejsza. I ma koronę.
I ma koronę, zgadza się. Pszczoły są super edukatorami ekologicznymi. Przy pszczołach fajnie się uczy o tym, co to jest przyroda, o tym, co to jest środowisko, jak o to środowisko dbać.
Miód drahimski, a ja tutaj widzę lipowy, rzepakowy i gryczany. Czyli to nie jeden smak, tylko cały wachlarz.
Miód drahimski jest to nazwa własna produktu regionalnego, w którego w skład wchodzi aż 5 rodzajów miodów. Każdy z tych miodów charakteryzuje się innym kolorem, innym smakiem, innym zapachem.
Tu mamy taki znaczek. To nie wygląda jak logo firmy. Co to właściwie znaczy?
Jest to oznaczenie unijne, chronione oznaczenie geograficzne. Jest to certyfikat nadawany dla najlepszych produktów produkowanych na danym terenie.
Poza certyfikatem chronione oznaczenie geograficzne, które posiada nasz produkt, istnieją jeszcze dwa certyfikaty. Chroniona nazwa pochodzenia, gdzie wszystko od surowców po wytwarzanie musi być w tym samym miejscu, oraz gwarantowana tradycyjna specjalność, gdzie nie chodzi o miejsce, tylko o tradycję, recepturę i sposób robienia przekazywane od lat.
Czyli za tym słoikiem stoi pasieka, historia, tradycja i certyfikat.
Tak. I mam tu do Państwa prośbę. Czytajcie świadomie etykiety. Kupujcie towar od nas, polskich rolników, bo wspieracie wtedy rodzime rolnictwo i nas, wielopokoleniową tradycję.
A ja od dziś podczas każdej degustacji miodu będę pamiętał to wrzosowisko i królową, która nie żądli, a rządzi.